Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Jest drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, poniedziałek wielkanocny. Słyszymy Ewangelię dzisiaj o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Pojawia się anioł cały w światłości, jest trzęsienie ziemi, strażnicy przy grobie truchleją, są jak umarli, są pełni lęku. Natomiast przybywają też tam niewiasty, Maria Magdalena i druga Maria, którzy spotykają się z aniołem, który spoczął na chwilę na kamieniu, który został odsunięty przez niego. I słyszymy słowa: nie bójcie się, Pan zmartwychwstał. Niewiasty przyjmują to słowo jako słowo, które dla nich jest słowem z jednej strony bojaźni, a z drugiej strony radości. Myślę, że też powinno w naszym sercu być z jednej strony trochę bojaźń, a z drugiej strony jednocześnie wielka radość, że Pan zmartwychwstał, że grób jest pusty. I musimy sami wychodzić z tych wszystkich różnych grobów, które gdzieś tam się pozamykały w naszym życiu. Musimy też patrzeć bardziej w przyszłość, bo przecież wiara nasza, która opiera się na męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, jest oknem na nowy świat. Patrzymy przez to okno wiary na ten świat, który jest w przyszłości, który jest dla nas, który wiara nas, nasza nam go zapowiada. Budzi się w naszym sercu nadzieja. Budzi się też przede wszystkim w naszym sercu miłość, tak jak w przypadku niewiast, które są rozjaśnione promieniami Chrystusa Zmartwychwstałego. Anioł mówi, że poszli do Galilei, także żeby obwieścili tę radosną nowinę właśnie apostołom, że tam spotkają się z Jezusem. Ale Jezus przychodzi do nich, staje przed nimi jako Pan zmartwychwstały. Staje także i przed nami dzisiaj Chrystus, który żyje, jest zmartwychwstały, po to, żebyśmy rozświetleni wiarą patrzyli w przyszłość z nadzieją. Tego trzeba sobie życzyć właśnie w tym momencie. Świat jakoś nas zakręca, może budzi w nas wątpliwości, zaciemnia. Potrzebujemy światła wiary. Potrzebujemy tego blasku Chrystusa Zmartwychwstałego, który przenika nasze serca. Tego życzę wszystkim, w szczególny sposób w dzisiejszym dniu, ale nie tylko. Na każdy dzień w naszym życiu, żebyśmy dbali o kształt naszej wiary, która przecież jest taką osnową tworzącą naszą osobowość, spojającą jakoś cały sens ludzkiego życia, ukierunkowującą na przyszłość, dającą pewne oparcie w tych wszystkich sprawach tego świata, które są niepewne, począwszy od naszego zdrowia. Niech Chrystus zmartwychwstały wszystkim błogosławi. Szczęść Boże.